Witam Państwa serdecznie, tym razem z Czarciej Łapy, zresztą jak zawsze w każdy wtorek. Dzisiaj mamy 14 lutego, no i chyba każdy wie, przynajmniej większość z nas, że ten dzień to święto zakochanych. I właśnie pod tym tematem związanym z miłością, między innymi porozmawiam sobie z moim gościem, panią Urszulą Tomaszewską. Jak Państwo zapewne wiedzą, pani Urszula projektuje wnętrza i dzisiaj takim tematem przewodnim jest hasło związane z miłością przez żołądek do serca. A jeśli żołądek, to i jedzenie, a jak jedzenie, to i kuchnię. I właśnie kuchnią przyjrzymy się z bliska. No właśnie, kuchnię również można pokochać, skoro o miłości mowa. Jak zaprojektować takie wnętrze kuchenne, żeby ją pokochać na lata, tą kuchnię?
Dzień dobry Państwu. Żeby kuchnię pokochać na lata, należy ją zrobić przede wszystkim bardzo wygodną. Ergonomiczna kuchnia, która zaoszczędza nam kroki, która jest wygodna w użytkowaniu i piękna, to jest kuchnia, którą naprawdę można pokochać. Nawet do tego stopnia, że przy następnej aranżacji za te 20-30 lat można po prostu tylko zdublować nasz projekt. I taką kuchnię myślę, że uda nam się wspólnie zaprojektować.
No właśnie, tutaj mamy na przykładzie na tej fotografii. Co możemy powiedzieć o tej kuchni, oprócz tego, że jest bardzo ładna, bo mi osobiście właśnie tak przypada do gustu, więc nie wiem, na przykład kiedy ja będę kiedyś miała okazję swoją kuchnię jakoś zaaranżować, to może nawet w tym stylu.
Jest to kuchnia w stylu nowoczesnym, kuchnia uporządkowana w modnych obecnie kolorach wenge i z połączeniem modnego fioletu. Jest to kuchnia, która stwarza wrażenie przestronne poprzez formę niskich mebli, które są użyte w górnych szafkach. Przy tej wielkości kuchni ona jest wystarczająco pakowna. Jest to kuchnia, gdzie na granicy kuchni i salonu jest forma barku, forma stołu, przy którym możemy przysiąść i zjeść śniadanie lub wypić kawę z naszym gościem.
No właśnie, jeśli chodzi o szafki, bo tutaj są te górne i na dole, to szafki czy szuflady, bo to jest taki dosyć ważny problem, bo jedni są zwolennikami właśnie szafek, inni szuflad. Ja też się zastanawiam, co bym wybrała, bo jedno ma swoje zalety i drugie. Co Pani by zaproponowała, do jakich wnętrz?
Generalnie uważam, że szuflady są dużo wygodniejsze. Szuflady dają nam świetną organizację czasu pracy, pozwalają nam na dostęp rzeczy, które są daleko w głębi szafki umieszczone. Gdybyśmy mieli szafkę i mieli z niej wyjąć przykładowo cukier, który jest na końcu szafki, musielibyśmy wyciągnąć wszystkie rzeczy, po czym je włożyć starannie lub mniej starannie. Szuflada pozwala nam na utrzymanie porządku przez cały czas, bowiem wyjmujemy z końca szuflady rzecz, która jest nam bardzo dostępna i wkładamy ją na miejsce.
No właśnie i całość jesteśmy w stanie ogarnąć jednym rzutem oka, co mamy w danej szufladzie, bo nie zasłaniają nam inne wcześniej stojące produkty.
Dokładnie. Unikamy jakby kupowania po raz drugi produktów, które czasami się nam przeterminowują.
Mhm.
Ułatwia nam to pracę, bowiem mamy przegląd i gdy się zastanawiamy, co mamy ugotować na przykład na walentynkową kolację, <laughs> to możemy w zasięgu oka oszacować, co z tych produktów, które mamy dostępne w danej szufladzie, możemy upitrasić. Więc bardzo polecam szuflady, tym bardziej w małych kuchniach. Szuflady świetnie zdają egzamin. W tej chwili są tak wspaniałe mechanizmy szuflad, że nie należy się obawiać, że tak jak kiedyś denko od szuflady zostanie nam w rękach. <laughs>
No i czasami właśnie ta część coś się sunie, prawda? Czasami było ryzyko, że właśnie te kółeczka się gdzieś tam odblokują. To mnie na przykład osobiście zawsze przerażało w tych szufladach, ale współczesne, tak jak Pani mówi, mechanizmy są już na tyle zaawansowane technologicznie, że nie ma tego ryzyka, prawda?
Nie ma tego ryzyka, dlatego że w tej chwili producent systemów do cichego wysłuchu w domyku daje dożywotnią gwarancję, więc on gwarantuje nam, że naprawdę będziemy zadowoleni z tego wyposażenia.
Mhm. A co jeśli chodzi o meble? W jakim stylu, jaki styl obecnie powiedzmy jest modny w kuchniach?
Są to takie czasy, że modnych jest bardzo dużo stylów. Jest to bezpieczne dla połechtania i zaspokojenia naszych wszystkich gustów. Modne są kuchnie tradycyjne, modne są kuchnie w stylu nowoczesnym, minimalistyczne, bardziej laboratoryjne, takie w stylu techno. Modne są kuchnie w stylu prowansalskim, modne są kuchnie w stylu angielskim.
Czyli przekrój bardzo szeroki.
Tak, jest bardzo szeroki przekrój, co daje nam bardzo dużą różnorodność aranżacyjną. Możemy jak najbardziej dostosować to do naszych gustów. Nie ma sytuacji, że podoba nam się kuchnia tradycyjna, a musimy ją urządzić w stylu nowoczesnym, bo w tradycyjnym byłoby niezgodnie z trendami mody. I daje nam to ogromną obfitość formy wyboru i kolorystyki też tej kuchni.
No właśnie, skoro Pani zahaczyła o kolorystykę, to co można tutaj polecić? Czy kuchnie powinny być bardziej w jasnych barwach, czy nie ma tutaj aż takiego znaczenia, jeśli chodzi o tego typu pomieszczenia?
Dobór barwy dobierałabym do sytuacji, w której jest kuchnia. Jeżeli to jest północna kuchnia, Nieporozumieniem byłoby zrobienie jej w ciemnych barwach, bowiem strona północna jest z reguły stroną mało doświetloną i należy ją optycznie doświetlić. Kuchnie małe dużo lepiej prezentują się w jasnych kolorach i jeżeli nawet podobają nam się kuchnie ciemne, to z tej palety ciemnych barw wybierajmy jak najjaśniejsze, żeby nas to nie przytłoczyło. Wybór koloru to też jest wybór związany z sytuacją rodzinną. Jeżeli mamy małe dzieci, dużo gorzej będzie nam utrzymać kuchnię w połysku, kuchnię w kolorach czarnych, więc też doradzam rozważyć, czy możemy się sugerować kuchnią, którą widzimy na ekspozycji w jakimś salonie, która wygląda rewelacyjnie wypucowana. W użytku domowym ta kuchnia, te czarne meble kuchenne na dole, a szczególnie w połysku, no, mogą być mocno wypalcowane, dlatego że nasze dzieci po prostu lubią łapkami dotykać ścian i mebli.
A czy Pani w swojej pracy spotkała się na przykład z jakimiś bardzo takimi ekstrawaganckimi kolorami, typu jakieś, nie wiem, pistacjowe <laughs> czy tego typu? Czy raczej się nie zdarza?
W tej raczej się nie zdarza, bowiem wszystkie kolory są jak najbardziej modne.
Mhm.
W tej chwili wiąże się kolory takie, których ja bym jako plastyk nie powiązała, na przykład różu i czerwieni. W modzie, w trendach weszły te kolory łączone ze sobą, więc tak naprawdę nie ma też niebezpieczeństwa dobrania złych kolorów, ale warto jednak wybierać je z jednej bajki, z jednej gamy, z jednego przejścia kolorystycznego lub z odpowiedniego kontrastu.
To może ja bym tak troszeczkę się zatrzymała na tym aspekcie odnośnie łączenia kolorów, bo ja zazwyczaj, czy jak na fotografiach widzimy, to są, nie wiem, powiedzmy jakieś dominujące, tak jak tutaj na tej fotografii, że są białe kolory i brązowe takie elementy. Jak to jest z tym łączeniem? Czy są jakieś kolory, których nie należy właśnie ze sobą zestawiać?
Moim zdaniem nie należy ze sobą zestawiać koloru różowego i koloru czerwonego. To jest dla mnie niezgodne połączenie kolorystyczne. Kolory należy zestawiać, kierując się grupami kolorystycznymi, czy to będą kolory z gamy barw pastelowych, czy też kontrastowych i wtedy one będą w większości połączeń wyglądały bardzo dobrze.
A czy jest tak na przykład, że można się spotkać, czy Pani się spotkała w zasadzie z takimi połączeniami bardzo, że tak powiem, wyraźnymi, że nie jest tak, że jakieś drobne elementy są w jednym kolorze i inny dominuje, tylko że na przykład pół na pół.
Czy raczej już ludzie od tego odchodzą?
Jak najbardziej modne są duże kontrasty, czarny i biały. Są to kolory, które
No tak jak tutaj właśnie na tej fotografii chyba to jest tak, że jest biały i czarny, prawda?
Tak, są to kolory, które w tej chwili jak najbardziej są w modzie. Biel, która była odrzucona przez ileś lat w aranżacjach kuchni, znowu wróciła do łask. Wróciła do łask w aranżacjach zarówno frontów połyskowych, jak i matowych, tradycyjnych, frezowanych i nowoczesnych. Czarny kolor także wszedł na rynki i dominuje w znacznym stopniu. Jest to kolor, który jest nowoczesny, który jest minimalistyczny, no ale który, jak uczulam, jest trudny w utrzymaniu, więc jeżeli czarny, to przeanalizujmy, czy ta kuchnia będzie wyglądała tak samo efektownie za te 2 lata, czy po prostu zwyczajnie, jak jedna z moich klientek powiedziała, a już mówi, po roku to mi się nie chciało tego sprzątać. Z początku powiedziała, sprzątałam, starałam się, przychodziłam, a teraz to mi się już nie chce. Więc miejmy to na uwadze, że kiedyś może nam się zechcieć sprzątać trudnych kolorów i kuchnia powinna być zaaranżowana tak, żeby była wygodna zarówno do użytkowania, jak i do sprzątania przez cały czas użytkowania.
A czy styl kuchni, projektując ją, na przykład dobieramy, dopasowujemy ze stylem innych pomieszczeń w domu, czy to może być coś zupełnie oddzielnego?
Jeżeli jest to kuchnia zamknięta, może być to kuchnia w zupełnie innym stylu niż reszta domu, więc przykładowo wyposażenie domu nowoczesne, a kuchnia tradycyjna, czy też odwrotnie. Natomiast jeżeli to są wnętrza jednoprzestrzenne, musimy mieć na uwadze jakieś dopasowanie, spójność tych stylów, co nie znaczy, że powinniśmy to zrobić dokładnie w jednym kolorze. Musimy to zaaranżować w jednej tonacji kolorystycznej, w kolorach lubiących się, przechodzących lub też dobrze kontrastujących się. Natomiast nie może to być wymieszanie różnych styli, dlatego że nie będzie się to prezentowało dobrze.
No właśnie, tu wiemy, co nie może być zrobione. I właśnie, jakie błędy ogólnie popełniamy najczęściej przy projektowaniu, aranżowaniu kuchni?
Podstawowym błędem jest ślepa chęć kopiowania. Jest to błędem dlatego, że te ładne wnętrza, gdzie mamy takie duże poczucie bezpieczeństwa, że one są ładne, bo je widzimy i je dobrze oceniamy, które nam się podobają na fotografii, one tak naprawdę mogą u nas być bardzo niekorzystnym rozwiązaniem. Więc jeżeli przykładowo chcemy piekarnik wysoko, bo on się nam bardzo podoba, ale mamy małą kuchnię, to przeanalizujmy, czy ten piekarnik wysoko, który oczywiście, że się wygodniej używa, Czy nie lepiej więcej blatu, bo z piekarnika korzystamy przeciętnie raz na tydzień, natomiast z blatu korzystamy kilka razy na dzień. Więc to uważam, że też jest jednym z błędów klientów, którzy jakby za wszelką cenę chcą umieścić piekarnik wysoko. Piekarnik wysoko dodatkowo wymaga dużo większej dbałości, ciągłego jego domywania, żeby wyglądał efektownie, żeby nie był wypalcowany. Wiadomo, że blacha użyta na ten piekarnik inox jest różny. Jest palcowy i jest mniej palcowy. Także to też jest błędem i zła ergonomia, czyli umieszczanie zlewu koło kuchenki bezpośrednio, także jest niekorzystna w tych aranżacjach oraz dużo innych błędów, które...
No właśnie, wspomniała Pani o ergonomii, to jakie są podstawowe zasady dotyczące właśnie przygotowywania sobie miejsca roboczego w kuchni?
Ja uważam, że się nie powinno kuchenki umieszczać w rogu. Nie powinno się umieszczać w rogu, dlatego że jeżeli będzie stała patelnia, której rączki nie możemy wysunąć na boczny blat, wysunięta do przodu może być po prostu niebezpieczna, przyczyną poparzeń.
Mhm.
Dzieci, które gdzieś w kuchni krążą, mogą strącić tą rączkę, bo jest to na niebezpiecznej wysokości i odległości. Powinny być blaty pomiędzy kuchenką a zlewozmywakiem, a szczególnie należy zadbać o odpowiednią ilość blatów przy kuchence, dlatego że na przykład jeżeli smażymy naleśniki, potrzebujemy dwóch bocznych blatów, czynności te wykonujemy szybko i powinny one być sprawnie przygotowane do tego kuchnia, żeby można było wygodnie gotować. Błędem też jest
Mhm.
umieszczanie <clears throat> kuchenki zbyt blisko okna, dlatego że grozi to zdmuchnięciem płomienia i przy kuchenkach, które nie mają zabezpieczenia, może to po prostu dojść do niebezpiecznego zgromadzenia się gazu.
No właśnie, kuchnie to dla niektórych najważniejsze pomieszczenie w domu. Zdarza się, że spędzamy tam bardzo dużo czasu. Co zrobić ogólnie, żeby te wnętrza kuchenne były przytulne? Czy na przykład poleciłaby Pani jakieś połączenie kuchni z elementami takiego, powiedzmy, salonu, jeśli chodzi o dekorację?
Tak, w kuchni możemy zastosować tapetę, możemy dojść do kolorów i do form jakichś kwiatowych.
Mhm.
Ciepłych, plastycznych. Nie musi to być tylko kuchnia minimalistyczna, ubrana w proste formy. Może być element dekoracji, który się pojawi na płytkach z glazury lub na jakiejś szybie umieszczonej między szafkami. Może to być tapeta umieszczona przy stole, która będzie w tym momencie łatwa do utrzymania.
Ja czasami właśnie w różnego rodzaju czasopismach widzę, że niektórzy to nawet sobie taki jakiś wydzielają kącik, że stawiają fotografie gdzieś rodzinne, czy jakieś figurki.
Tak, osobowość to jest bardzo fajna sprawa w kuchni, tylko przy tej osobowości musimy od razu mieć weryfikację, że w kuchni jednak osadza się dużo tych lotnych substancji tłustych i jest to trudniejsze do utrzymania, więc te bibeloty, które wstawiamy do kuchni, no to nie mogą być na pewno pluszowe bibeloty, bo będą wymagały ustawicznego prania.
No właśnie.
To muszą być przedmioty, które łatwo utrzymamy w czystości.
Czyli po prostu zetrzeć kurz z nich i po sprawie. No właśnie, przez żołądek do serca to motyw przewodni. No i wiadomo, chodziło o kuchnię. Mam nadzieję, że te rady pani Urszuli Tomaszewskiej Państwu pomogły w tym, jakby można w sposób funkcjonalny, a jednocześnie piękny zaprojektować wnętrza kuchenne. Ja Pani już bardzo dziękuję za rozmowę, a moim i Państwa gościem była pani Urszula Tomaszewska. I jeszcze przypominam, że w restauracji Czarcia Łapa, gdzie się teraz znajdujemy, są jeszcze wolne miejsca na wieczór walentynkowy, no bo dzisiaj przecież święto zakochanych. Zapraszamy serdecznie.
Ja także bardzo dziękuję.